Marek Wałuszko, witam serdecznie na stronie gdańsk.pl w programie Wszystkie Strony Miasta. Dziś rozmawiać będziemy o zbliżającej się 17. sesji Rady Miasta Gdańska w tej kadencji, a moimi gośćmi są pani Kamila Błaszczyk, wiceprzewodnicząca Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta Gdańska i pani Katarzyna Czerniewska, wiceprzewodnicząca Klubu Wszystko dla Gdańska.
Dzień dobry, witam państwa.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie też dlatego, że no ten czas płynie, to już jest 17. sesja, tych problemów nie brakuje zawsze, czym się radni mają się okazję zająć i wydaje się, że wprawdzie nie będzie mowy o jakichś takich decyzjach głównych wiążących dotyczących przyszłorocznego budżetu, bo będą z tego, co wiem, jakieś korekty związane z aktualnym budżetem, ale taką ważną decyzją, o której warto byłoby chyba porozmawiać, było to przedstawienie budżetu ostatnio przez władze Gdańska na przyszły rok. Jak panie przyjęły no, ten budżet? Czy to będzie budżet ofensywny, defensywny, czy taki budżet wyczekiwania?
Na pewno dużym wyzwaniem dla budżetu jest fakt, że będzie on znacząco niższy, co wynika ze zmian w ustawodawstwie ogólnokrajowym. Głównie mówimy tutaj o zmianach w przepisach dotyczących podatku od osób fizycznych. I to przełoży się na znaczne uszczuplenie dochodów budżetu miasta. Jest to na pewno wielkie wyzwanie, żeby zabezpieczyć wszystkie płatności bieżące i żeby w tym okrojonym mocno budżecie w dalszym ciągu znalazły się finanse na inwestycje.
A też no, koszty bieżące takich usług komunalnych też wzrastają. To też ma swój związek ze wzrostem płacy minimalnej, którą nam zafundował rząd i którą też przewiduje w kolejnych latach. Także takie właśnie usługi stricte nawet edukacyjne czy śmieciowe, to wszystko też będzie niestety wymagało większych nakładów finansowych, a w związku z tym, że mniejsze dochody z PIT-u będą, no to niestety trzeba szukać gdzieś tych oszczędności. Dlatego to jest raczej trudny budżet, bym to tak powiedziała.
Tutaj też wydaje się no, ważna kwestia tej subwencji oświatowej, tego, co się wiąże z kosztami oświaty, który musi samorząd
No to jest rekordowe
Zdecydowanie tak.
podjąć.
Mhm.
w tej chwili. Rekordowo miasto dopłaca jakby do utrzymania edukacji w mieście. My oczywiście chcemy zagwarantować gdańszczankom i gdańszczanom odpowiedni standard tej edukacji, więc tutaj nie można też na tym w żaden sposób oszczędzać. No ale trzeba zaznaczyć, że niestety te środki które nawet w związku ze wzrostem płac nauczycieli miały trafić do miasta, są niewystarczające na pokrycie tych kosztów.
Warto też dodać, że z kwoty 20 milionów złotych, która powinna być przeznaczana na modernizację, na remonty placówek oświatowych, no zdecydowana większość tej kwoty w tej chwili jest przeznaczana na po prostu dostosowanie obiektów placówek oświatowych do właśnie skutków reformy oświatowej.
Tak, więc to się ciągnie jeszcze te rzeczy, które były nawet parę lat temu wdrożone. To jeszcze mamy ciągle ich konsekwencje w tej chwili w budżecie.
No, mieliśmy też dyskusję dotyczącą opłat śmieciowych czy opłat związanych z odbieraniem, wywozem odpadów. Tutaj też one idą w górę.
No to jest taka bardzo społecznie wrażliwa uchwała, bym to tak powiedziała. No rzeczywiście, no stawki niestety idą do góry i to będą o 100% wyższe stawki. Natomiast to jest też pokłosie troszeczkę niefrasobliwej legislacji w Sejmie, ponieważ tutaj Unia Metropolii Miejskich składała swoje propozycje, składała swoje sugestie co do zmian. Część została zaimplementowana w tej ustawie. Niestety parę rzeczy zostało zepsutych, przez to cały mechanizm, cały system zarządzania odpadami komunalnymi jest droższy. Jest dużo droższy niż do tej pory. No i co najważniejsze, i to trzeba jasno powiedzieć, zafundował to rząd PiS mieszkankom Gdańska i mieszkańcom, że za nieruchomości niezamieszkałe, czyli za odbiór odpadów z firm, oni zapłacą przez to więcej tak naprawdę, bo podwyżki dla firm właściwie będą to w większości przypadków mniejsze stawki niż do tej pory, a niestety mieszkańcy będą musieli zapłacić więcej. I tego nie da się w żaden sposób uchwałą miasta zmienić.
Tak, ja to właśnie chciałabym wyraźnie podkreślić, że to nie jest sytuacja tylko gdańska, jest to sytuacja wszystkich samorządów w całej Polsce, dokładnie tak, dlatego że jest to, znaczy fakt, że zajmujemy się tą uchwałą, wynika wyłącznie z tego, że nie mamy wyboru.
Różnych samorządów.
Tak zostało określone ustawodawstwo ogólnopolskie, że samorządy zostały zmuszone do dostosowania swoich aktów prawa miejscowego do właśnie tego ustawodawstwa na poziomie krajowego. To nie jest inicjatywa miasta naszego, to nie jest sytuacja tylko i wyłącznie gdańska. Z tym problemem będą borykały się samorządy w całej Polsce. To, co też myślę warto podkreślić, to że akurat samorząd tutaj gdański zdecydował się, nie ma wyboru, podwyżka musi być, jest kwestia tylko w jakiej wysokości. Na tą chwilę ta propozycja jest taka, żeby ona była, choć zabrzmi to być może jakoś paradoksalnie, ale że ona będzie tylko w wysokości 100%, tak? To była jakby najniższa z możliwych dopuszczalnych podwyżek.
Są samorządy, nawet tak duże jak Warszawa, gdzie te podwyżki będą znacznie większe i bardziej dokuczliwe dla mieszkańców. Także no, tak, zakłada wyższą, więc no niestety no, zostało zrobione wszystko, co możliwe, żeby te koszty były jak najniższe dla mieszkańców, no ale są jakie
Choćby nieodległa Gdynia zakłada wyższą podwyżkę niż 100%.
Ale to tak chyba będzie wyglądać w najbliższych latach, bo mamy te różne projekty rządowe obiecywane w czasie kampanii, gdzie te koszta no, są dość wysokie i ktoś te <laughs> koszta musi ponieść.
są.
Dzisiaj czytamy w gazecie o czymś, co się nazywa opłata klimatyczna, czyli jakieś lokalne opłaty, które do tej pory były w samorządach, mają zostać scentralizowane, pójść do jakiegoś jednego wspólnego funduszu zarządzanego centralnie, czyli jakby nastąpi no, uszczuplenie też budżetów samorządów.
No to jest pisowskie myślenie o podejściu do świata i do państwa, że wszystko centralizujemy, wszystko do jednej kupki, wszystko do siebie zagarniamy i wtedy po uznaniu będziemy rozdzielać, tak? Bo ten jest pokorny, to jemu damy troszeczkę więcej, ten tutaj broi, nam tutaj podchodzi, to zabierzemy. No niestety, no nie tak, niestety, no to samorząd jest siłą państwa. To my tutaj, będąc lokalnie, jesteśmy w stanie lepiej dostrzegać te problemy mieszkańców i lepiej nimi zarządzać. No a nam się w tej chwili odbiera poprzez fundusze uprawnienia, tą możliwość działania.
Tutaj dodam tylko z obowiązku dziennikarskiego, że zapraszaliśmy również szefa klubu Prawa i Sprawiedliwości, pana Kazimierza Koralewskiego. Poprzedni szef klubu nie korzystał z zaproszeń, pan Kazimierz chętnie by skorzystał i myślę, że wszystko jest na najlepszej drodze, żeby też on mógł się tutaj pojawić i pewnie też prezentować swoje stanowisko, bo domyślam się, że ono byłoby pewnie jakieś odmienne od tego, które państwo prezentują.
Na pewno ożywi dyskusję.
To z pewnością.
<laughs> Także cieszymy się.
17. sesja to jest sesja, która rozpocznie się od takich rzeczy ważnych. Chyba w tym okresie przedświątecznym też warto o tym wspomnieć, bo to jest taki moment, w którym też, jak obserwuję w Radzie Miasta od wielu lat, przynajmniej na chwilę te różne spory właśnie w tym ostatnim <laughs> miesiącu troszeczkę przycichają.
Dokładnie.
Czasami nie na długo, na kilka godzin, ale zawsze widać, no jest jakiś taki, szczególnie w grudniu, moment, kiedy śpiewane są kolendy, składane są życzenia. Mamy jeszcze listopad, ale już dwie rzeczy, o których warto wspomnieć, pojawią się w porządku obrad.
Tak jest, tak jest.
To jest sprawa Fundacji DKMS i inicjatywy, tak, akcji Każdy może pomóc.
Każdy może pomóc.
Tak, także zaczęliśmy od mocnych tematów finansowych, budżetowych, natomiast zdecydowanie nie chcemy pomniejszać właśnie tych tematów społecznych, od których tą sesję zaczniemy. Zanim przejdziemy do uchwał, będziemy mieli dwa, myślę, ważne wydarzenia. Jedno z nich to jeszcze ślubowanie nowych radnych, ponieważ na tej sesji odbędą się ślubowania dwójki nowych radnych właśnie Prawa i Sprawiedliwości. Jest to wynik sytuacji takiej, że poprzedni radni po zaledwie roku kadencji zdecydowali się kandydować w wyborach parlamentarnych, zostali wybrani i opuścili szeregi Rady Miasta.
Poszli do Sejmu pewnie wygrali.
W związku z tym jako konsekwencja tych wyborów będziemy przyjmowali ślubowania dwójki nowych radnych Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast będziemy gościć także bardzo ciekawe osobistości.
Zawita u nas przedstawiciel Fundacji DKMS. Jest to fundacja, która działa od 2008 roku. Działa z olbrzymimi sukcesami, dlatego że w trakcie tych 11 lat swojej działalności udało się zarejestrować 1,5 miliona potencjalnych dawców szpiku kostnego. Sama osobiście jestem bardzo ciekawa tej prezentacji i na pewno będziemy zachęcali, że jeśli tylko zdrowie i Państwa radnych, i wszystkich Państwa oglądających umożliwia zarejestrowanie się w takiej bazie, to żeby jak najbardziej z tego korzystać.
Co więcej, będzie od 9 do 13 w Nowym Ratuszu otwarty punkt w dniu sesji, gdzie będzie można właśnie się zarejestrować w Fundacji DKMS.
Gdzie będzie można...
Dodaję. Także serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy mają ochotę i czas w tym momencie, to żeby przyjść.
Będzie taka możliwość.
To jest bardzo ważne też dodajmy, bo to ratuje życie.
Drugim...
Sam wielokrotnie pokazywałem takie sytuacje, w których to udało się osobie na przykład chorej znaleźć tego genetycznego bliźniaka w odległym kraju i dzięki temu wielu chorych wróciło do zdrowia.
I to z całego świata, bo to... Tak.
Całkiem niedawno mieliśmy taką sytuację 13-miesięcznego chłopca, który potrzebował właśnie takiego wsparcia i w tą akcję szukania tego bliźniaka genetycznego włączył się zresztą pan prezydent Piotr Kowalczuk i też no, odnieśli tutaj wielki sukces, bo udało się rzeczywiście taką osobę znaleźć, także na pewno cel jest szczytny, sam moment, znaczy sam fakt zarejestrowania się jest taki zupełnie nieinwazyjny i zajmuje bardzo krótko, także na pewno będziemy zachęcali, żeby możliwie dużo osób w tej akcji wzięło udział. A drugim naszym gościem będzie przedstawiciel Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Będziemy tutaj rozmawiali o akcji Każdy może pomóc. W tym roku będzie to już 8. edycja tej akcji. Jest to akcja, w którą też rokrocznie włączał się pan prezydent Paweł Adamowicz. Powiem szczerze, że ja osobiście również w niej uczestniczę. Jest to naprawdę taki fajny moment, kiedy można też zmobilizować swoją rodzinę. Ja to robię z moimi dziećmi, żeby właśnie też tak no, uwrażliwiać ich na to, że być może nie każdy może pozwolić sobie na wszystko, a to jest właśnie ten taki fajny przedświąteczny czas i nawet, tak jak pan redaktor wspomniał, nawet jeśli to potrwa kilka godzin, mam nadzieję, że kilka dni, bo ten czas akcji jest przewidziany na bodajże między 9 a 13
Tak.
Do 14 można paczki.
dniem grudnia. Na pewno można zdziałać wiele dobra, a jak wiemy, Gdańsk jest szczodry i dzieli się dobrem.
Tak.
Cała akcja polega na tym, że przygotowujemy paczki dla dzieci podopiecznych Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Także też również zachęcamy, można online'owo to zrobić, pobrać taki wirtualny list i przygotować paczkę dla dziecka. A jeszcze z takich ważnych społecznych, to warto wspomnieć o uchwale, która zmienia zasady punktacji przy przyjmowaniu do przedszkoli.
Dokładnie.
I po naszych tutaj interpelacjach radnych Koalicji Obywatelskiej będzie uwzględnione w punktacji kryterium zaszczepienia dziecka, z czego jesteśmy bardzo dumni. Chcemy propagować.
No, jest to projekt, który na poziomie Rady Miasta już istnieje od wielu lat, natomiast były spory interpretacyjne Związane z tym, czy jest to zgodne z przepisami.
Tak, było uchylane w innych miastach, natomiast teraz już jest orzecznictwo sądowe takie, że to powinno nie być zakwestionowane.
Czyli rozumiem, że to jest odpowiedź na te wszystkie ruchy antyszczepionkowe, które jak wiemy postulują to, żeby nie szczepić własnych dzieci przeciwko różnym chorobom.
Ruchy antyszczepionkowe, zdecydowanie. Chcemy pokazać, że I tak, no i to jest promowanie zdrowego trybu życia też takiego, żeby pokazać rodzicom, nie ma się czego bać. Ta szczepionka nie jest niczym złym, jest czymś dobrym i te ruchy antyszczepionkowe na pewno nie mają racji tutaj w swojej argumentacji i trzeba chronić tych przede wszystkim, którzy nie mogą być zaszczepieni ze względów medycznych, bo oni są najbardziej narażeni na konsekwencje.
Polityka mieszkaniowa Gdańska 2020-2024. Wieloletni plan gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy miasta Gdańsk, tak to się nazywa. Co to jest i co o tym sądzą radni koalicyjni?
Tak jest. Tak, jest to taki szeroki program, który zasadniczo jest nastawiony na dwa cele nadrzędne. Pierwszy to jest taki, żeby, krótko mówiąc, skrócić liczbę oczekujących przez długi czas na uzyskanie właśnie takiego mieszkania z zasobu mieszkaniowego miasta Gdańska. To jest pierwszy główny cel. A drugi cel jest taki, żeby po prostu podnieść standard tych mieszkań. Warto powiedzieć, że na koniec 2018 roku takich mieszkań w zasobie miasta było 17 tysięcy, ale aż 92% z nich to są mieszkania wybudowane przed rokiem 1945. W związku z tym one niejednokrotnie wymagają bardzo takich gruntownych
Remontu.
No,
remontów, tak. Stąd też jakby tutaj tak wyprzedzająco chciałabym nawiązać do niekiedy podnoszonego zarzutu, że dlaczego miasto nie udostępnia mieszkań w zamian za możliwość wyremontowania go we własnym zakresie. Bardzo często są to takie nieruchomości, takie lokalizacje, które wymagają remontów gruntownych właśnie z tego względu, że były wybudowane tak dawno. Cały ten program jest obliczony na wiele lat, zawiera wiele aspektów. Odnośnie tych remontów na pewno główne takie elementy to przede wszystkim pozbycie się z tych mieszkań piecy, które generują emisję dwutlenku węgla do atmosfery, jak również wyodrębnienie toalet, wyodrębnienie łazienek w tych mieszkaniach, w których jeszcze,
W lokalach, tak.
tego nie ma.
tak, w których jeszcze do tego nie doszło.
No i też tutaj porządkujemy sprawy samego zasobu pod kątem ilościowym, ponieważ no, z biegiem lat kurczyła się ta pula mieszkań, która jest dostępna w zasobie komunalnym, a to też na skutek właśnie między innymi wykupywania tych mieszkań przez obecnych najemców. Więc teraz wprowadzamy pewne zmiany w zasadach tego wykupu, aby ten odsetek mieszkań systematycznie wzmacniać przez nowo budowane mieszkania.
Chodzi też o weryfikowanie, czy rzeczywiście osoby, które zamieszkują w tych lokalach, czy być może ich dochody z biegiem czasu wzrosły na tyle, że będą już w stanie czy to wynająć, czy być może nawet zakupić mieszkanie już na takich, powiedzmy, zasadach wolnorynkowych.
Na wolnym rynku po prostu.
Chodzi o to, żeby te mieszkania trafiały do osób rzeczywiście najbardziej potrzebujących.
Tutaj też siłą rzeczy wracamy na chwilę do planowanego budżetu na 2020 rok. Z wywiadu, który udzieliła prasie pani skarbnik Gdańska. Dzisiaj no, dowiedzieliśmy się też, że no, Gdańsk nie chce tracić pewnego tempa inwestycji. Tutaj te inwestycje siłą rzeczy muszą być utrzymane i kontynuowane. Te przynajmniej najważniejsze rozpoczęte. 997 milionów złotych dokładnie, z czego na przykład na mieszkania TBS, tutaj jest jakby no inna, może inny rozdział tego problemu mieszkaniowego, ale też związany z mieszkalnictwem, 40 milionów złotych, czyli wciąż jakby tempo powstawania, budowy mieszkań, nowych mieszkań tutaj w tym wypadku w Gdańsku będzie utrzymane.
No jest to jeden z ważnych elementów polityki miasta. Właśnie dbanie o te mieszkania dla biedniejszych osób, które nie mogą pozwolić sobie na wolnym rynku. No. Przepraszam, <clears throat> najmocniej.
Proszę bardzo, nie ma problemu. Jakbyśmy mogli jeszcze przez chwilę skupić się na tym, co łączy na najbliższej sesji, to wydaje mi się, że taką kwestią, która będzie łączyć radnych, oprócz tych rzeczy związanych z dobroczynnością czy z DKMS-em, to są też pomniki, które w Gdańsku są w najbliższym czasie planowane i upamiętnienie osób w jakiś sposób związanych, ważnych dla miasta.
No, mamy taką nadzieję. Jesteśmy już po uchwale na poprzedniej sesji, która uczyniła przyszły rok, rok 2020, rokiem Lecha Bądkowskiego. Kamila tutaj mówiła trochę o samorządności. No na pewno z samorządnością jest to taka postać, która na pewno położyła no, takie podwaliny też pod rozwój samorządności. Myślę, że sylwetki tak bardzo nie trzeba przybliżać, bo już zrobiliśmy to przy okazji właśnie tejże poprzedniej uchwały. Jest taki pomysł złożony przez wnioskodawców, żeby pomnik właśnie pana Lecha Bądkowskiego stanął w rejonie głównego miasta, u zbiegu ulic Świętojańskiej i Minoga.
Minoga.
Dokładnie tak. Także no, mamy nadzieję, że rzeczywiście tutaj ponad podziałami, niejako jak kontynuację również tej poprzedniej uchwały dotyczącej roku Lecha Bądkowskiego, że tutaj wielkich kontrowersji nie będzie i w uznaniu wielkich zasług, jakie Lech Bądkowski położył i dla samorządności, i dla rozwoju regionalizmu, że po prostu...
No i też dla walki o niepodległość, bo przecież był uczestnikiem strajków
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No i drugi pomnik pani Ireny Jarockiej
sierpniowych.
Był też uczestnikiem...
już na jej skwerze miałby powstać, także myślę, że też postać dosyć znana powszechnie.
Tak, znana i lubiana.
Znana, a związana z Gdańskiem, bo absolwentka V liceum ogólnokształcącego, absolwentka Akademii Muzycznej w Gdańsku.
I związana z Gdańskiem oczywiście.
No, znana z takich szlagierów jak Kawiarenki, jak Wymyśliłam ciebie. <laughs> Także no, mamy nadzieję, że tutaj kontrowersji nie będzie.
No będzie to też pewnie okazja dla ludzi, którzy będą odwiedzać te miejsce czy Gdańsk, żeby przypomnieć sobie twórczość pani Ireny Jarockiej, bo jak wiemy, sztuka ma to do siebie, że co jakiś czas wraca, staje się ponownie.
Dokładnie, dokładnie.
Może nie wszyscy też mieli świadomość, że z Gdańskiem jest związana, to
Tak,
Więc właśnie,
właśnie
tak.
warto przypominać, że...
warto to przypominać.
A jest tych osób bardzo dużo. Mamy, że wspomnę, Krzysztofa Klenczona, czy przy Radzie Miasta Gdańska skwer Niemena Czesława.
Niemena.
Także jest tych osób związanych z muzyką, z Gdańskiem bardzo wiele.
Tak jest.
Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu. Życzę miłych,
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo również.
miłych obrad. One na pewno, jak to zwykle, będą rządzić się swoimi prawami. Zawsze w którymś momencie pojawią się jakieś dyskusje, ale miejmy nadzieję, że z tej dyskusji coś wartościowego i z tych emocji w końcu zostanie podjęta jakaś ważna decyzja. Także no życzę wszystkiego dobrego.
My zawsze liczymy na merytoryczną dyskusję i takiej oby jak najwięcej.
Pani radnej jeszcze dodatkowo życzę zdrowia.
Zdrowia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i przepraszam, ale niestety.
<laughs> Nie ma problemu. Dziękujemy za wizytę w studiu.
Choroba. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.